Szanowni Państwo, drodzy artyści, twórcy i odbiorcy kultury. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia. To czas szczególny, niezwykle ważny dla polskiej tradycji i naszej tożsamości. Z tej okazji wspólnie z zespołem Prudnickiego Ośrodka Kultury pragniemy Państwu złożyć szczere życzenia.
Życzymy Wam rodzinnych spotkań przy wigilijnym stole.
Życzymy Wam zdrowia i pogody ducha.
Życzymy, aby dzielenie się wigilijnym opłatkiem łączyło.
Życzymy Wam, aby łuski z wigilijnego karpia w portfelu przynosiły obfitość gotówki.
Życzymy Wam, aby wszystkie prezenty znalezione pod choinką były trafione.
Życzymy, aby pocałunki pod jemiołą przynosiły Waszym domownikom szczęście, dobrobyt i wiecznie zieloną miłość.
Życzymy Wam tylu pomysłów na świąteczne dekoracje, ile igieł na choince.
Życzymy, abyście znaleźli czas dla siebie. Czas bez Facebooka, Instagrama, TikToka, czas bez telefonu, czas w realu.
Życzymy Wam wzajemnej życzliwości i karpia bez ości.
Życzę, aby świąteczni goście, którzy tak tłumnie przybyli, sami po sobie posprzątali.
Życzymy, aby 12 wigilijnych potraw nie poszło w biodra. Po świątecznej wieczerzy warto kolędować. Godzina śpiewu to 120 spalonych kalorii.
Życzymy, aby świąteczne kolędowanie zawsze było śpiewane w wielogłosie. Hej kolenda, kolenda!
Życzymy, aby czas Bożego Narodzenia był czasem radosnych, długo oczekiwanych spotkań za tymi, za którymi tęsknicie.
Życzymy Wam, aby przy świątecznych stołach był czas na wspomnienie o tych, których zabrakło.
Życzymy, aby w ten czas nikt nie czuł się samotny.
Życzymy, abyśmy pamiętali o tych, którzy czują się wykluczeni, otrąceni i niepotrzebni. Oni są wśród nas.
Życzymy, aby czas Świąt Bożego Narodzenia przyniósł nadzieję, która nigdy nie zgaśnie.
Życzymy, aby betlejemska gwiazda prowadziła Was wyłącznie po ścieżkach dobra.
Życzymy Wam, aby świąteczna obfitość była obecna nie tylko na świątecznych stołach, ale także w codzienności naszego życia.
Życzymy Wam, abyście tanecznym krokiem weszli w 2024 rok.
Życzymy, abyście w nowym roku zawsze znaleźli czas na dobrą książkę.
I abyście w nowym roku zawsze znaleźli czas na dobry film.
Życzymy, abyście w nowym roku zawsze znaleźli czas na dobry koncert.
I abyście w nowym roku znaleźli czas dla siebie i swoich bliskich.
A przede wszystkim, abyście w nowym roku zawsze znaleźli czas na marzenia.
Życzymy, aby w nowym roku z kulturą było zawsze Wam po drodze.
I abyście w nowym roku odwiedzali nas jeszcze częściej.
Braćmi się znowu poczyńmy. Przebaczmy krzywdy, gdy trzeba. Podzielmy się opłatkiem, chlebem pokoju i nieba. Życzymy, abyście w naszym Domu Kultury zawsze czuli się jak w domu. Radosnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku.